Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek i witam was w kolejnym odcinku Minecraft Mody. Dzisiaj mod dla osób, które mają w miarę dobre komputery, ponieważ ten mod naprawdę wymaga dosyć dobrego komputera. A więc tak, jaki to mod? Ten mod nazywa się Shader I, i, i co on nam dodaje do gry? Właśnie taki piękny Minecraft, jak widzicie. Zobaczcie te liście, które się tak cudnie ruszają. To słońce, które nas oślepia, jak na nie popatrzymy. Tak, zobaczcie, o. Jak te liście wszystkie się pięknie ruszają. Yy, dodaje też takie ładniusie zwierzęta, dodaje cienie, o. Zobaczcie, cienie. Dodaje taką piękną, błękitną wodę i zobaczcie nawet, jak fajnie jest pod tą wodą. No naprawdę super. No niestety jednak do tego moda musimy mieć w miarę dobry komputer, ponieważ osoby ze słabym sprzętem mogą mieć mm, problemy, kratki i tak dalej. Yy, zaraz jeszcze wam coś pokażę. Yy, teraz mam piętnaście F P S ów, czternaście, co prawda nagrywam, więc tak zwykle to mam tutaj po dwadzieścia, dwadzieścia trzy. No a bez shaderów mam do, od stu pięćdziesięciu do dwustu, więc no, więc nieźle ten mod obniża F P S-y. Ale naprawdę efekt jest cudny. No i po prostu, no naprawdę ta woda jest po prostu piękna. Więc mi się to podoba. Ten mod, zobaczcie, nawet te głupie ośmiornice fajnie wyglądają. Ogólnie jest piękny. Minecraft po prostu jest piękny. I w sumie to by było na tyle. Instalacja tego moda nie powinna wam zająć więcej niż od trzech do pięciu minut. Wystarczy tylko kliknąć przycisk install i tam czy kopię zapasową ma wykonać, to kliknąć nie. I wasz mod będzie już zainstalowany. Więc mam nadzieję, że ten krótki poradnik wam się przydał. Jeszcze zobaczymy time. Nie, jak to było time set. Zobaczymy, jak wygląda noc. Dla ciekawych. O. Jeszcze, jeszcze dwa zera. No. Jeszcze dwa zera. Jesus, jaki jest kod na noc? Jaki jest kod na ziemniaki?
Czekajcie chwilę, bo chcę wam pokazać, jak wygląda noc, a nie mogę. Coś. O, dobra, mamy noc. I zobaczcie. Widzimy gwiazdy, widzimy księżyc, który też nas trochę oślepia. Zobaczcie nawet, jak ładnie wygląda ten domek. No, po prostu coś pięknego. I myślę, że ta modyfikacja się wam spodobała. I do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!